Bueno, sabíamos que íbamos a tener un partido muy complicado porque la situación en la tabla del Korona eh, tenían que salir en casa a muerte a ganar el partido.
Wiedzieliśmy, że czeka nas bardzo skomplikowane spotkanie, ponieważ Korona to drużyna, która z racji sytuacji w tabeli musiała wyjść tutaj, aby zagrać o wszystko.
Y ha sido un partido muy igualado donde creo que, que lo más eh, normal hubiera sido un empate a cero.
Był to bardzo wyrównany mecz. Wydaje mi się, że normalnym byłby tutaj e, wynik zero zero.
Pero se ha dado la circunstancia de que no nos han dejado sacar, sacar un jugador por, por una pulsera en el cambio. Sí, en la pulsera.
Mhm. Musieliśmy zmienić jednego zawodnika z racji e, kwestii tutaj nadgarstkowej.
Y bueno, yo creo que es una inocencia de, de nuestro jugador porque ha sido un detalle que nos ha hecho recibir una falta con un jugador menos y precisamente en ese momento hemos recibido el gol.
Wydaje mi się, że to było niesprawiedliwe. No w tym przypadku ten zawodnik poza placem, no i straciliśmy w tym momencie bramkę.
Y en estos, en estos partidos tan, tan igualados, donde lo normal es un resultado de cero a cero, un pequeño detalle decide el partido.
W tak wyrównanych spotkaniach zawsze jest tak, że detal może zdecydować o tym, że będzie tutaj inny wynik niż remis.
Este detalle pues, eh, ha, ha sido favorable a ellos y han ganado el partido y bueno, darle la enhorabuena porque la verdad que necesitaban estos tres puntos y para que sigan luchando igual que nosotros por, por eh, conseguir un puesto eh, cercano al, a, al medio de la clasificación.
No i w tym przypadku ten detal dał zwycięstwo Koronie. Muszę im tylko pogratulować. To drużyna, która walczy teraz, podobnie jak my, o sytuację w środku tabeli.
Zasłużone zwycięstwo Korony. Gratuluję moim chłopcom trzech punktów. Nasze zwycięstwo nie podlegało, nie zgadzam się. Dyskusji żadnej, no nie, no nie ma o czym mówić. Żadne zero zero i z całym szacunkiem. No jesteśmy tutaj, trener kolega jest gościem, ale myślę, że mieliśmy więcej sytuacji i, i zasłużyliśmy na zwycięstwo. Dziękuję. No, nie no, robi się zmiany, żeby trochę dodać powera ofensywnego. Y, y, ciągłość, bo to tak jest z napastnikiem, jak strzela, to strzela, ma taki okres. No, Kiża strzelił, mówię to, co żeśmy mówili na konferencji prasowej przed meczem, zachowanie proporcji w rezerwach, strzelił w Zabrzu i, i dlatego wyszedł w pierwszym składzie. Przemo miał też kilka meczy od początku do końca grał, stwarzał sobie sytuację, nie udało mu się zdobyć bramki. Tak samo Malar, jak i jak i mm, Ryba, oni praktycznie nie trenowali w tym tygodniu, jak i jeden, jak i drugi mieli ponad trzydzieści osiem temperatury, także mieliśmy troszeczkę problemów i też lekkimi urazami, jak i chorobowymi, ale jedno co cieszy, że, że mówię, no ci zawodnicy, mówię, te, te, te umiejętności są, aż nie, nie ma tak aż dużych dysproporcji i wiemy dobrze, że przygotowanie motoryczne odgrywa w pewnym momencie, w pewnym momencie, nie tylko w pewnym momencie, ale przede wszystkim właśnie robi ten detal, który, jak mówił trener Piasta, spowodował, że, że żeśmy cały czas mniej więcej w, równy, w, równy, w równym rytmie grali przez, przez dziewięćdziesiąt minut.